Radio Wilno.
Program docent doktor Barbary Dwilewicz Spotkania z językiem.
Dzień dobry, drodzy słuchacze. Dzisiaj chciałabym się zwrócić do maturzystów. Tegoroczne lato dla was, drodzy maturzyści, jest okresem intensywnych przygotowań do studiów. Musicie się skupić na wyborze odpowiedniego kierunku i odpowiedniej uczelni. Niektórzy z was na pewno są jeszcze na rozdrożu, gdyż wybór przyszłego zawodu nie zawsze jest łatwą decyzją, a każdy musi ją podjąć. Chciałabym wam pomóc w tym wyborze i zaproponować pedagogiczne studia polonistyczne z dodatkową specjalizacją, a jest nią język angielski, na Uniwersytecie Witolda Wielkiego. Są to czteroletnie stacjonarne studia bakalarskie, które się odbywają w Wilnie w Akademii Edukacji, jednostce dydaktycznej Uniwersytetu Witolda Wielkiego. Celem studiów polonistycznych jest przekazanie studentom nie tylko wiedzy o literaturze i języku, ale także rozwijanie umiejętności krytycznego myślenia, umiejętności analizy tekstów, efektywnej komunikacji i twórczego pisania. Na studiach studenci uczą się także podstaw retoryki, czyli umiejętności przemawiania, co jest potrzebne nie tylko nauczycielowi, lecz także każdemu człowiekowi w przeróżnych sytuacjach życiowych. Zdobywają też podstawowe umiejętności z zakresu przekładu różnego rodzaju tekstów, co jest zwłaszcza potrzebne w naszym wielokulturowym otoczeniu, w sytuacjach, gdy poruszamy się między kilkoma językami. Od lat uczymy też podstaw lingwistyki, żeby studenci potrafili rozumieć i tworzyć w komunikacji różnego rodzaju teksty w zależności od sytuacji oraz celu. Do atrakcyjnych przedmiotów należy zaliczyć przedmioty związane z krajoznawstwem, dzięki którym studenci poszerzają wiedzę kulturową o Litwie i Polsce nie tylko w audytorium, lecz także podczas wycieczek edukacyjnych po Polsce i Litwie. Ponadto studenci mają sporo zajęć z zakresu dyscyplin pedagogicznych, a także z języka angielskiego, które pozwalają studentowi na wysokim poziomie opanować ten język. Polonistyka na Uniwersytecie Witolda Wielkiego utrzymuje kontakty z wieloma uczelniami z różnych krajów. Chciałabym tu wymienić nie tylko uniwersytety w Polsce, na przykład Uniwersytet Wrocławski, Uniwersytet Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie, Katolicki Uniwersytet Lubelski, Uniwersytet w Białymstoku, lecz także poza granicami Polski, na przykład Uniwersytet Ostrawski w Czechach czy Uniwersytet w Płowdiwie, Bułgaria. W ramach programu Erasmus plus Studenci mogą wyjechać na studia semestralne za granicę, zarówno do tych wymienionych przeze mnie uniwersytetów, jak i innych. Ukończenie studiów polonistycznych ze specjalizacją język angielski daje wiele możliwości zatrudnienia. Jedną z nich jest oczywiście podjęcie pracy w szkole jako nauczyciel języka polskiego i angielskiego. Może ktoś oczywiście powiedzieć, że praca w szkole mu nie odpowiada, ale podczas studiów właśnie będzie możliwość o tym się przekonać. I teraz przychodzi mi na myśl cytat z wiersza Wisławy Szymborskiej, Minuta ciszy po Ludwice Wawrzyńskiej, który brzmi: tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono. Czy się nadajecie do pracy w szkole? Możecie się przekonać podczas praktyk szkolnych. Zgodnie z planem studiów studenci mają trzy praktyki. Jedna na drugim roku studiów w charakterze asystenta nauczyciela, która ma na celu zapoznać studenta z różnymi aspektami pracy zawodowej nauczyciela, polonisty i anglisty, obserwowanie lekcji prowadzonych przez nauczyciela i uczestnictwo w różnych formach działalności dydaktyczno-wychowawczych realizowanych przez nauczycieli. Na trzecim roku studenci prowadzą lekcje pod kierunkiem nauczyciela, natomiast na czwartym roku studiów prowadzą lekcje samodzielnie, a także występują w roli wychowawców klasowych. Tak więc jest to dobra okazja, żeby siebie sprawdzić w charakterze nauczyciela. Nieraz się słyszy, że po studiach pedagogicznych, jeżeli się nie podejmie pracy w szkole, to trudno jest znaleźć jakieś inne zatrudnienie. W rzeczywistości jest inaczej, gdyż oprócz wiedzy teoretycznej z zakresu języka polskiego i literatury polskiej, nasz absolwent będzie świetnie znał język angielski, a poza tym studia filologiczne dają szeroki zakres kompetencji poszukiwanych przez pracodawców w wielu dziedzinach. A więc ukończenie tych studiów daje możliwość absolwentom podjęcie pracy w zawodzie tłumacza, w mediach, w firmach turystycznych i logistycznych, a także w wielu instytucjach, gdzie ceni się znajomość języków, umiejętność pracy w zespole, kompetencje kulturowe i liderskie. Rekrutacja na studia polonistyczne w Wilnie odbywa się w międzyuczelnianym systemie rekrutacji LAMA B P O. W tym roku przyszli studenci powinni złożyć podanie do szóstego sierpnia. Jak znaleźć nasz program, który po polsku się nazywa Pedagogika języka polskiego i angielskiego, a po litewsku to brzmi Mokomoji dalyko pedagogika, Lenkų kalbos ir kitos užsienio kalbos anglų pedagogika.
Na stronie Lama B P O należy najpierw wybrać grupę kierunków. Będą to nauki edukacyjne, czyli po litewsku, krypčių grupė ugdymo mokslai. Następnie wybieramy kierunek pedagogika, po litewsku kryptis pedagogika. A na końcu wybieramy uczelnię Uniwersytet Witolda Wielkiego, czyli Aukštoji mokykla, Vytauto Didžiojo Universitetas. A więc serdecznie zapraszamy na pedagogiczne studia polonistyczne na Uniwersytecie Witolda Wielkiego. Jeżeli będą jakieś pytania dotyczące studiów, proszę się z nami skontaktować. Podaję mail polonistika kropka w d u małpa gmail kropka com. Dzisiejsze spotkanie chcę zakończyć słowami: czekamy na Ciebie, maturzysto. Dołącz do nas. Do usłyszenia.
Program docent doktor Barbary Dwilewicz Spotkania z językiem.
Radio Wilno.